Tú quieres mami. Se le viran los ojos. La miro y se relaja.
Spędzam święta w domu jak Kevin.
Aż tak to dobrze wyjdzie.
No on jest no on jest no mówię.
Ja muszę na świnia, o, tak, świnia, świnia. Ja nie chcę próbować sobie. Ja muszę na świnia, o, tak, świnia, świnia.
To kurwa jest. Ty to Bambi! To prawdziwa Bambi! Niesamowite. Zaraz się zżygam.
Wygląda jak duży kutas! Wygląda jak duży kutas, który zawsze sterczy, więc po wódce tak, proszę Państwa, tak! Tak, jakby ktoś miał jakieś wątpliwości, był nieśmiały czy coś takiego, to po tej wódce tak!
Tak, pała stoi po wódce, coś, kurwa, tak!
Jest hero i nie trzeba tych środków, co tam czarują, czarują w internecie, nie! To za milion.
To była osoba.
Były cipki, teraz są
Kuba, jak ty to wszystko sprzedasz?
A jak ja się pokażę, robię laskę Palikotowi, kurwa. Nie jemu na jawie, tylko jego kartonowi, kurwa. Czyli rodzaj, powiedziałabym, protezy. Więc
Artefakt. Artefakt. Nie, słuchaj, naprawdę wiesz, ale powiem ci jedną rzecz.
kreatywni po dobrym jedzeniu, śmiech robi digestive, więc jeszcze się pośmiejemy i zaczniemy od początku tą kolację.
Zawsze lubiłem jeść za dzieciaka mortadelę z patelni, która zawsze się przypiekała na wiór.
Oho.
A dziś nie dość, że się nie przypieka, to śmierdzi to knurem po prostu. Dramat. Masakra.
Masakra te wędliny. O ty. Pierdolony nie ma skrupułów, nie?
O pierdole. <laughs> Tutaj wybuchł komputer. <clears throat> Ezos? <laughs> Ja pierdolę. Jaki jump, kurwa. Montka S.
Bazor skurwia ci leci, kurwa wiksa butlek. Tu du dupson, tu mi plemniki.
One thing about me, chciałbym dostać się do Gen Z. Jestem fajny,
A pierdolę. A tak dawno gej nie było, nie? Akurat.
kreatywny, choć wydaje się być dziwny, chociaż YouTube to platforma dla mnie jest wciąż obca. Jednak TikTok i Instagram znam lepiej niż swego ojca. Potrafię też być poważny, w każdym zadaniu poradzę sobie, zmiotę wszystkich z planszy, w końcu bycie influ w necie
Ty. A to definiuje ich wszystkich to zdanie, że TikTok i Instagram zna lepiej niż własnego ojca, nie?
to moje wielkie marzenie. Chciałbym widzów moich zarażać pozytywnym spojrzeniem.
Wiecie, z niewolnika nie będzie pracownika. Znacie to powiedzenie.
Jak nie?
Najlepiej.
The Bluetooth device is connected successfully.
O, kotek. What the shit?
O, super zabawka. Można się odstresować, fajny dźwięk wydaje. Serio, super.
Hej Popo, potrzebuję porady.
Złapie? Złapie?
Te invito a tropezarnos juntos y desarmarnos.
O kurwa, nie złapał. Ale jaja. No chyba ten drugi, nie?
Can never go nowhere unless we share with each other. We gotta start making changes. Learn to see me as a brother instead of two distant strangers. And that's can never go.
Trzeba być życzliwym w życiu, tak? No przypał, nie?
Идите нахуй, ребят.
Co jest? <laughs> On się teleportuje. 190 cm wzrostu, 90 kg wagi, facjata na miejscu, 45 lat, singiel rozwodnik. Coś jeszcze? Umysł proporcjonalny do reszty. Ty, co to jest za wylew? No, no, zawsze żartujesz, jak jesteś w formie. Pozdrowienia. Agnieszka. Nie inaczej, Aga. Zapomniałem jeszcze dopisać, że korzeń mega płonie. O ja pierdolę.
W końcu doszliśmy
<laughs> O kurwa.
do konsensusu i palimy to kurwa dzieło diabła.
Napierdolony budyń pali księgę.
Młody powiedział, że możemy. Podpalaj to kurwa, Maksiu. Cały czas.
Najpierw mnie opili i teraz palą książkę, no.
Konsto. Tak.
Wykorzystali mnie.
Ja pierdolę jeszcze z włosami, nie? XD.
Tak. Palimy książkę. Jaramy ją kurwę. To dzieło kurwa diabła.
Nie? Tęsknię za nimi trochę.
Władca kurwa piekieł nowy, nie? Władca piekieł nowy kurwa.
Kastuj spela.
Co?
Co ja tu jeszcze było? <laughs> O kurwa. <laughs> Dobra, nie tęsknię za wami ni chuja jednak, nie? O kurwa!
Babka, kurwa, robię pizzę, będziesz jadła?
No jasne, twoja pizza jest najlepsza.
Ja pierdolę. No jasne. O kurwa, ale fota, nie?
3, 4.
Aha, nie ma mnie tam, nie? Się pierdol.
To co? Ej, a widziałeś, że wyszedło te mochi na tym, te pistacjowe w Biedronce? Kupimy je jutro, proszę, co? Ej, Wojtek.
Tak, kupimy, kupimy, no.
Okej, dobra.
No i kurwa, powiedz mi, że nie masz dwubiegunowości, kurwa, wości, nie? No powiedz mi, że nie masz. No masz jak chuj, jesteś kurwa chory, jesteś pierdolnięty.
Co to za była firma tej koszulki? Muszę zobaczyć.